A teraz wejdę jeszcze do Konzuma. Z uwagi na to, że nagrałem wczoraj filmik właśnie, jakie są ceny w Chorwacji w Konzumie. Ja wiem, że większa ilość oglądających mój kanał to są mężczyźni, więc oczywiste pytanie padło, w jakiej cenie jest piwo i napoje wyskokowe. Także mam do Was prośbę, jeżeli naprawdę macie jakieś pytania i byście chcieli naprawdę coś, żebym sprawdził, czy Wam pokazał, śmiało piszcie. Postanowiłem sobie, gdy będę miał po prostu 300 subskrypcji, zrobię takie Q&A i odpowiem Wam na te wszystkie Wasze takie podstawowe pytania, które Wy mi zadajecie w komentarzach. Na razie co przechodzę i mi się przypomina, albo mam w pamięci, że ktoś mi takie pytanie zadał, to staram się to po prostu realizować, nie zostawiać Was, że tak powiem, olanych. Jesteście moimi widzami i dzięki Wam po prostu no, dalej jestem napędzany do nagrywania tego wszystkiego. Także jeżeli Wam się podoba, bardzo, bardzo dziękuję. Dziękuję także za miłe komentarze, za łapki w górę. Wejdę teraz właśnie do Konzuma i specjalnie dla tego widza i dla całej rzeszy mężczyzn nagram ceny alkoholi. O, tutaj Wam pokażę ta woda. Jamnica w tych zielonych butelkach. Bardzo mi smakuje. Ona jest taka solankowa, z takim dodatkiem soli. Słona jest, bardzo fajna. Super zachowuje się, jeżeli na przykład Wam się zagrzeje coś na plaży, bo macie w torbie i tak dalej. Także fajnie smakuje. Fajnie smakuje i naprawdę ja ją piję. Kupię sobie zgrzewkę do domu i polecam. Tutaj mamy wina. Także mówię, jeżeli będę jechał za szybko telefonem, to poproszę zatrzymać sobie film, bo nie chcę, żeby ktoś mnie tutaj ze sklepu wyrzucił, że po prostu nagrywam ceny, czy się snuję po sklepie z telefonem. Także ile będę mógł, to po prostu wam nagram.
Czyli tu wychodzi, że jest najpopularniejsze, bo nie ma. Dobrze. Dla wszystkich mężczyzn. Ze specjalną dedykacją. Także z piw tutaj macie wszystko. Nie wiem, jeżeli byście chcieli, żebym coś jeszcze wam pokazał. No tutaj jeszcze macie. Coś jeszcze pokazał, to proszę pisać. Na pewno spełnię wasze prośby. Może że jest rzesza kobiet, które chciałaby znać jakieś ceny produktów, czy po prostu jakieś miejsce, czy rzeczy, które chcielibyście, żebym wyjaśnił, czy pokazał, czy Czy dał jakąkolwiek informację, także kobiety też zapraszam do komentowania. To nie jest tylko kanał męski. Tutaj mówię, każdy znajdzie coś dla siebie. Przecież wy jadąc do Chorwacji czy co, to jedziecie przecież rodzinami. Jedzie mąż, jedzie żona, jadą dzieci. Także to jest kanał dla rodzin. Także jeżeli jest jeszcze coś, co byście chcieli, żebym wam pokazał, piszcie śmiało. Na każdą wiadomość odpisuję.